Witam Was wszystkich ostatniego dnia naszego zimowego challenge'u. Dziękuję Wam wszystkim, że wytrwaliście ze mną do końca, oglądaliście mnie każdego dnia. Dziękuję za wiele słów otuchy i w ogóle wsparcia. Wiele miłych słów od Was otrzymałem. Co do dalszego mojego nagrywania, zapewne po świętach, albo tak jak już mówiłem, po nowym roku wejdzie parę fajnych nowych filmików. Mam nadzieję, że będą fajne. Ogólnie też podsumowując całą tą akcję, jaką tak sobie wyznaczyłem, muszę powiedzieć, że no do niektórych butów jakby będę chyba teraz częściej wracał, bo tak powiedzmy sobie przypomniałem o nich i no będę ich używał po prostu gdzieś się bliżej postawię, a nie gdzieś na końcu szafy. A co do przeglądu szafy, to doszedłem do wniosku, że o wiele mniej wydaję na ubrania niż kiedyś, powiedzmy, ponieważ jakoś, nie wiem, teraz więcej okazji wynajduję, kiedyś o tym nie wiedziałem, że można wyrwać jakieś stile, cokolwiek. I przejdźmy zatem do ostatniego losowania w tym roku. Zobaczmy, co jutro założę na Wigilię do babci. Jest to długo wyczekiwana parka. Ostatnio było LPU, a dzisiaj w końcu pierwszy raz, znaczy jutro założę je na nogi. Jak większość wie, jedyną parę 750, jaką mam, są to Yeezy Chocolate. Dokładnie tak. Te buciki pewnie sprawdzą się idealnie, bo są cieplutkie. Choć są ciut za duże, jednak patrzyłem, bo to jest 46,5, 46 nie byłoby tak wielkie, a 46,5 jest spore. No ale co, nie jest najgorzej. Nie spadają z nogi. Wyrwałem je też za spoko cenkę, poniżej retailu. No i w sumie to już tyle o tych bucikach, no bo już wszystko mówiłem na LPU o nich. Zapraszam zatem do ficiku. A teraz chciałbym Wam życzyć wszystkim zdrowych, wesołych świąt, abyście dostali pod choinkę wymarzone po prostu grajle, wszystko, co sobie zamarzycie. Sam też osobiście wiem, że przyczyniłem się pewnej pani do zakupu świetnego prezentu dla swojego syna, ponieważ jedną parę Yeezy Blue Tintów sprzedałem dla pani, która do mnie zadzwoniła i ona bardzo ich potrzebuje, bo jej syn po prostu chodzi od tygodnia po prostu nieprzytomny, bo nie udało mu się powinąć. I ja jej sprzedałem za tam dobrą cenkę, dobrą dla obu stron. No i co? I mam nadzieję, że Wam też spełnią się wszystkie marzenia w te święta. A w Sylwestra to życzę Wam jak najhuczniejszej zabawy. Oczywiście, żeby każdy tam, wiecie, trzeźwo i z umiarem, ale no wiadomo, trzeba się wybawić, bo po to jest ten Sylwester. A no i życzę Wam też więcej rozsądku, żebyście potem nie dostawali bana i nie pisali do mnie.
Że za co mam woda, albo jak mogę UB dostać?
Niestety no, starajcie się być wyrozumiali dla innych, bo to całe streetwearowe społeczeństwo jest bardzo zepsute obecnie. Więcej jest tam nienawiści niż przyjaźni.
Dlatego tolerujmy wszystko i wszystkich, nawet ruskie fity, nawet fity Tiro i Old School. Każdy ma tutaj miejsce dla siebie. Dlatego zdrowych i wesołych świąt wam życzę. I oto mój ostatni ficik już. Buciki 1200, spodnie z Forever 21 za 50 zł. Zwykły basicowy t-shirt, to jakieś, nie wiem, 3 dyszki oraz szerpa stówka. Relacja z całego dnia jutro mnie na snapie, a wam dziękuję za oglądanie i życzę wam wesołych świąt.